Dzień 162. Robię napadów aż do premiery GTA 6. Pyro 1995 napisał: zrób kradzież auta, gangster, tylko przy użyciu granatów. Zaczynajmy. Granaty. Trochę jest to zła sytuacja, powiedzmy w ten sposób, dlatego że w wyzwanku jest tak, że nie mogę nikogo zabić. To trochę utrudnia sprawę, bo z granatów kogoś będę musiał zabić, więc niestety na pewno wszystkich wyzwań nie wykonamy, ale to nie problem, tak jak pojazd będzie drogi, więc sporo sobie zarobimy. Więc tak, na początku oczywiście helka musi być. I mamy jakie granaty do dyspozycji? <gasps>
Incapacitating a bunch of cops without killing them and starting World War III.
No tak! Przecież to w tej misji zabierają mi... Ej! Ja to już robiłem kiedyś. Coś podobnego mi się wydaje. Czy nie? Ej. Co ja robiłem? Ja robiłem bez Nie. Ja robiłem śnieżkami chyba. A gazem? Czy robiłem kiedykolwiek? Chyba robiłem, on nie działa. Mam flashbacki z Gothica. Znaczy z GTA. Co jest? Czekajcie, chwila. Karambeusz. <laughs> Dobra, spróbujemy, spróbujemy, oczywiście, spróbujemy. Myślę, że to ja wybuchowe, nie? Jezu. W ogóle ciekawe, czy ja w ogóle jestem... A, no właśnie. To jest pierwszy przeciwnik. Czy w ogóle ja mogę go dojechać tym, czy nie? On padnie, czy nie? Please? Padnie sobie? Od tego? No właśnie! W tym jest kłopot, że to chyba nie działa. On nie ma żadnej maski. A nie pada. No to mamy kłopot, widzowie. <laughs> O kurde. Dobra. No cóż, bo to właśnie jest gaz BZ. A nie ten łzawiący, czego tam się zwie. Tamten zadaje obrażenia, a ten nie, wychodzi na to. To jest dziwne. Może będę w stanie typów uśpić, ale gościa, którego mam na celowniku, nie jestem. Daj mi przekąski. Co ja mam zrobić teraz? No, karambeusz. Dobra, musimy improwizować. Więc tak, walnę go z paralizatora. Teraz skoczę sobie tutaj.
Into the vents, and most of the officers will knock right out so we don't have to
Wrzucę tutaj. Chyba wpadło. Jest uciekam. O! Przepraszam! Czekaj, wait, gdzie jestem? Jestem, dobra. Jezu! <laughs> Myślałem, że spadłem na dół, nie?
Standardowo skakujemy sobie tutaj. I z tej perspektywy jesteśmy w stanie chyba wszędzie wrzucić. Mniej więcej tutaj, tutaj. Chyba wpadło. Więc lecimy tutaj. Nie wpadło tam. No i właśnie, trzeba minimalnie podnieść, nie? Celownik. Dobra, wpadło tu. Tutaj troszeczkę wyżej minimalnie. I teraz powinno wpaść, nie? Tak jest. Dobra, ale jest wciąż kłopot, bo tu są dymy, ale tymi dymami nie jestem w stanie nic absolutnie zrobić. Czy będę w stanie jakąś broń ogarnąć? Gaz BZ.
You got your armor on, right? Because we're stun guns only from here on out.
Czekajcie, pokombinujemy coś.
Life for a car, and they will shoot his ass if you start
Dam jak podjadę. Ciekawe, czy coś będzie.
lower level, so start making your way down there.
Nie tędy jeszcze.
On the way.
Teraz tak, musimy znaleźć klucz w minutę do wyzwanka. Hello, witam serdecznie. Mam was gdzieś. Tutaj nie ma klucza. Wychodzę. Teraz biegnij. No biegnij, no please, gro! Tutaj, czy jest klucz? Nie ma klucza. Nara. Czyli klucz musi być tutaj. A tu jest gościu. Ale ja go ignoruję. Postarajmy się rozwalić najmniej gości, jak się da. Aha! Nie zrobiłeś tego, gościu! Please, no!
The gas won't
Dzwonię na policję! Nie, nie dzwonię. Kurwa!
You'll have to incapacitate them.
Ta gra jest sobą. Aha, proszę mnie nie uderzać. A! Nie rób tego!
Get down to the cells, we got to get them open. I think I can
No czemu ten telefon się wyjmuje? Hakuj to, hakieruj! Dobra, na razie teraz mamy nieśmiertelność. FNW hasło jest. No ta, możesz spróbować, frajerze.
Hey, over here.
Hello, over here, proszę bardzo.
Oh, shit.
Kluczyk mam. Proszę zhakierować, oczywiście gościu zna kod do tylnego wejścia, oczywiście, czemu by nie?
I just gotta get
Forget to mention, King Tiny has a chopper.
Aha, zajebiście się drzwi otworzyły. Teraz tutaj idą sobie goście, ja ich walnę z bara. Zabiorę spluwy stąd. Proszę nie bijcie King Tiny. Nie bijcie go. Cały czas biją mnie. Mnie możecie.
Hurry up! Get in the getaway car! Steal whatever works!
Nara. Chodź!
Tiny in one piece.
King Tiny. Za mną. Biegnij. No chodź! Run! Forest run!
Dobra, jak na razie jednego gościa musieliśmy walnąć z paralizatora, ale cała reszta normalnie żyje se. Gorzej będzie w miejscówce, która jest ze samochodem. Albo i nie, to zależy, gdzie się zrespi. Jeżeli zrespi się w... Gdzie się zrespi? No tam, gdzie mi się zawsze praktycznie respi. Czyli w tych kanałach. Vespucci Kanał to się nazywa chyba. Będzie kłopot. Jeżeli zrespi się gdzieś indziej, to wydaje mi się, że będę w stanie jakoś to obiec. Bo cały czas chcę jakby te wyzwanko wykonać. Aha, źle uciekłem policji. No nie. Kłopoty. Zapomniałem, że muszę im uciec. Dobra, to jadę tędy, nie? Kurde. Myślałem, że w stanie wskoczyć na górę jak... Ale nie, to jest Helka! Dobra, ogólnie plan jest taki, że ja chcę jak najmniej te wyzwanko źle zrobić. W sensie wiem, że muszę złamać zasady, bo zasady są bez sensu, niewykonable to jest. Dlatego, jak mówię, chcę jak najmniej osób rozwalić, bo wtedy w mniejszym stopniu nie ukończę wyzwanka. Czajcie, o co chodzi. Taki jest plan. Trzeba improwizować. Improwizacja, jak widać, to moja specjalność, szczególnie jeżeli chodzi o ucieczki przed policją. Dobra, mam pomysł, idea, kolejna. Patrzcie na to. Patrzcie na to. No, czemu on lata bokiem? Please. Patrzcie, jedziemy tędy. Teraz. Odwaliłem akcję. Co ja chciałem zrobić? Ja pierdzielę, czemu tu jest zasłona? Co ja chciałem uzyskać? Czekajcie, where is train? Gdzie jedzie pociąg? Pociąg jedzie tam? Zapomniałem, jak wygląda mapa w tej grze. Nie, tędy pociąg nie jedzie. Czy jedzie pociąg tędy? Nie, no jedzie pociąg tędy. Tak, jedzie pociąg tędy! Tak, to jest ta miejscówka, którą chciałem. Wskakujemy tutaj. I teraz tutaj. Dobra. Idealnie. Normalnie powiedziałbym, że to jest normalnie roleplay move, tylko na roleplayu takim prawdziwym raczej bana dostał taki skok, ale ogólnie roleplay move, jak było widać, że jedziecie do przodu, a później cofacie się do tunelu i przeciwnicy mówią, co się stało, gdzie on znikł? Tutaj był przed chwilą. Pojechał prosto raczej, a nie? Właśnie do tyłu pojechał. Tak. Ja ogólnie jestem roleplay player, wiadomo. Znany jestem właśnie z roleplayowania. Tylko że nie.
Ogólnie... No jak to mnie zauważyli? Przepraszam za chwilę słabości. Ale mnie wkurwia ta gra czasem. Jaki prawie mnie zauważyli? Przepraszam także za słownictwo, którego musiałem użyć w tym wypadku. Stoję tutaj. Nie będę się ruszał. Okej. Mamy to. Uciekando zakończone sukcesem. Teraz jeszcze... Aha. Teraz jeszcze pytanie. W jaki sposób ja mam im uciec? Boże, wait! Uciekłem już im. Co? Nie wiem. Tutaj. O! Proszę... A. Przepraszam. Kolejna chwila słabości. Ogólnie jestem dzisiaj totalnie... No właśnie też chciałem wiedzieć, co ja robię. King Tiny. Dobra, po prostu trzeba było przycisnąć. Dobra, więc teleportacja na lotnisko teraz się odbywa. Teleportacja zakończona sukcesem. Ta. Teraz pytanie, gdzie jest samochód? Chciałem wiedzieć, powiedz mi. Where is samochód? Car. Jest! Wagosi! Dobrze. Tam jest łatwiej samochód ukraść. Chyba. Mam taką nadzieję. Aha. No nie. Na mapie było pokazane, że jest... A, jak myślałem, że jest ikonka, no to jest otwarte przy okazji. Ha, nie ma szans tam się dostać. O, w ogóle mam strzelbę szturmową. Skoro już musiała dropnąć, mam pistolet. Bombę przylepnę! Dobra, jest git. Jest git, jest git, jest git, to jest moja nadzieja. To są w pewnym stopniu granaty, nie? Więc jest nadzieja, jest nadzieja, jest nadzieja. Hello, koledzy sympatyczni. Przychodzę w odwiedziny, mam was pewną niespodziankę. Może nie ubrałem się odpowiednio do wydarzenia. Ej! Pogięło was? Co oni odpierdolili? Czemu aż taki... Trochę za bardzo. Nie rozpędziliście się za bardzo, koledzy sympatyczni. Nara. Teraz trochę tam dalej. Idealnie wytimingowane. Tutaj także. Boom. No, a ciebie oszczędzę. Żebyś powiedział całej reszcie, żeby ze mną nie... Ze mną co nie? No, że ja się w tańcu nie pierdolę po prostu, nie?
Złowisko. To jest nasz cel. Dostarczone. Teraz pozostała nam sprzedaż. Ale oczywiście jeszcze zanim, to zobaczmy, czy wszystkie wyzwanka nam wpadły. Mam nadzieję, że tak, bo jeżeli nie, to się zirytuję. Jest! 50 tysięcy. No to teraz jedyne co pozostało, no to oczywiście sprzedaż tej fury Paragon R. 389 tysięcy. Dokładnie tyle dostanę, bo oczywiście ani jednej ryski nie będzie. Nie ma ani minimalnej szansy nie ma, że jakaś ryska będzie. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma. Opresor, tutaj na mojej drodze stał. Chciał, o, widzicie? Też ten kontener ktoś specjalnie podstawił, żeby w niego się wpierdzielił, ale spokojnie. Ja takie sytuacje przewidziałem. Nie ogólnie refleks. Mógłbym myśliwiec prowadzić. Z pilotowaniem byłoby gorzej. Jesteśmy niemal na miejscu. Już za chwilę, już za moment dostaniemy pieniądze. Chwila prawdy. Oh yeah. Arkusz. Tera. Przesuńmy się w prawo, a znajdziemy kolumnę kradzież pojazdu gangster, do której musimy wpisać oczywiście nasz dzisiejszy wynik, który wynosi 439 tysięcy. I teraz, proszę Państwa, jak zlecimy sobie w dół, to podsumowanie i wychodzi na to, że dzień 162 naszej pięknej serii kończymy z wynikiem 94 miliony 29 383 dolary. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.